Widzisz, Maja? Spełniło się moje marzenie. Jest tu mniej ludzi.
Wszyscy wcześniej skończyli liceum?
Nie no, grasuje jakieś ogromne choróbsko w całej Polsce.
Jesteśmy wyjątkowi. Jesteśmy zdrowi.
No, zdrowi.
Cześć dziewczyny, jak zdrowie?
Ja mam chronicznie podwyższoną temperaturę, może dlatego chodzę cały czas wkurzona.
Ja kiedyś zdecydowałam, że nigdy nie będę kasłać i tego się trzymam.
A to słabo być wami, bo ja oficjalnie się rozchorowałem. Buja! Odkąd wsadziłem termometr do herbaty i wybuch, mama nie wierzyła mi, jak symuluję. Ale w końcu, po tylu latach, dopadło mnie. Kochane bakterie. Chcecie trochę?
Dobra, wiesz co, weź już spadaj stąd, co?
Żegnam! Jestem chory! Do widzenia wszystkim! Nie piszcie!
Czekaj, czekaj. A usprawiedliwienie? No tak. Idź.
Nara fra...
Ja też tak chcę. Zaraźmy się czymś przewlekłym.
No ale nie można tak. Jak nie będziesz chodził, będziesz zagrożony.
Nie bój nic. Jestem na fali wznoszącej. Ostatnio dostałem plusa z religii.
Amen.
No ale wy żartujecie, tak? To jest bardzo ważny tydzień. Dużo sprawdzianów i mnóstwo okazji, żeby się wykazać.
W szeregu zbiórka. Witam młodzi. Jak wiecie, miasto walczy z wirusem. I to nie takim fajnym, jak w horrorach, że można bezkarnie mordować. Tylko takim, co się kaszle. Jesteście jedynymi uczniami w szkole. Ja jestem jedynym nauczycielem. Dyrekcja powiedziała, że może odwołać zajęcia. Ale ja powiedziałem, że nie. W końcu nauczę was prawdziwej motywacji.
A co pan wie o innych lekcjach niż o W F-ie? Pytam się z całkowitym brakiem szacunku.
Dziękuję. Otóż wiem coś o motywacji. Uda ci się, to obejrzysz śmieszne kotki. Dawaj! Śmieszne. Jako że dla was, stracone pokolenie, liczy się tylko jedno. Rzeczy. I jako że nie mogę dawać złych ocen za to, że ktoś frajersko gra w nogę albo nie potrafi zrobić nawet jednej pompki, to mam dla was taką nagrodę.
Co to jest? Jezus Maria, nagroda! Natychmiast muszę dowiedzieć się, co to jest. O, to takie fascynujące. Zabiję za to! Co to jest?
Wyluzuj, ja wiem, co to jest.
Co?
Koperta!
A.
Wierzcie mi, warto. Niby lekka, ale tak wartościowa, że ledwo ją wycisnę. Dobra, teraz podzielę was na grupy.
Na grupy? A jeżeli ktoś jest tak dobry, że nie potrzebuje pomocy?
Grupa alfa, wredna i niećwiczący. Grupa beta, mały, dziewczyna jeden, dziewczyna dwa. I grupa trzy, paker i sklonowani. Żeby zwyciężyć, musicie być twardzi, sprytni, bezwzględni. Jeśli się pozabijacie, pójdę do więzienia, ale przynajmniej będę miał trochę zabawy.
Ale co my właściwie będziemy robić?
<laughs>
Freedom!
Jesteśmy parą.
Pogibało cię?
Nie, to znaczy w zawodach. Myślisz, że chciałbym być z tobą?
Pewnie tak.
Oczywiście, że tak.
Dobra, jakie masz zalety?
Hmm.
No dobra, chłopaki, jakie macie zalety?
To jestem ten fajniejszy.
Tak, chciałbyś.
Nieważne, to jestem ten fajny. Ale wy jesteście spoko, bo jak jeden polegnie, to drugi może dokończyć misję.
To on pierwszy polegnie.
Tak, chciałbyś.
A właśnie. Czytacie sobie w myślach?
Tak, chciałbyś.
Tak, chciałbyś.
Ja jestem za tym, żeby się uczyć i zignorować ten głupi konkurs.
Ale możemy coś wygrać, to może być wszystko, nawet tyranozaur.
Maja, to jest koperta.
Myślisz, że jestem głupia? Bon na tyranozaura!
Dziewczyny, nie kłóćmy się. Wygramy to, bo jesteśmy różni. Agata. Neurotyczna, ale mądra i zaskakująco ładna jak na kujonkę. Maja. Myśląca trochę inaczej. No i ja.
A właśnie, a kim ty w ogóle jesteś?
Tosiek. Chodzimy do tej samej klasy. Gadaliśmy jakieś trzydzieści trzy razy.
A.
Właśnie, Tosiek, wygramy. Ja spryt i książki, ty odwaga i przyjaźń, Maja...
Nie rozumiem swoich łokci.
Serio piszesz poezję?
No ba.
Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to.
Smutek zajął duszę moją.
Musimy wygrać tą kopertę, nieważne co tam jest.
Czemu?
No, jak byłam dzieckiem, to byłam niemiła.
Ty?
No, pomyślałbyś? Nikt nigdy nie brał mnie do gier. Zresztą sama też się nie pchałam, bo szczerze mówiąc niech spłoną w piekle. No ale chciałabym raz wygrać jakieś zawody. Nawet tak bezdennie głupie.
Będę w tym twą ostoją.
Challenge numer siedemdziesiąt trzy. Trafię tym papierem do śmietnika. Ha! To miał być najlepszy dzień życia. Miałem robić cały dzień zajebiste filmiki. Oglądać seriale. No i prawdę powiedziawszy nie tylko seriale. Ale okazało się, że cierpię. Dojmująco. Zimno! Gorąco! Nie wiem jak! Ale nie martwię się, bo przynajmniej nie dzieje się nic dziwnego. Cześć, Berkoś. Musimy pogadać.
Cisza. Zaczniemy od testu wiedzy.
Spokojnie, nic nie musicie robić, ogarniam to.
Więc, jeśli gracz w curling puszcza kamień z prędkością trzech kilometrów na godzinę, a szczotkujący szorują ruchem eliptycznym, to w jaki punkt kręgu trafi kamień?
Niebieski!
Tak jest!
Yeah!
siódmego września tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku wystartował pierwszy kolarski bieg dookoła Polski, zwany teraz?
Tour de Pologne.
Punkt dla pań.
Santiago de Bernabeu, Old Trafford, Borussia Park.
I o to chodzi.
FIFA się przydaje.
Kiedy wrogo nastawieni kibice spytają się was, za kim jesteście, czego nigdy, przenigdy nie można powiedzieć.
Że się nie lubi piłki nożnej.
Świetnie.
Szkoda, że mi zakazałaś mówić, bo wszystko wiedziałam.
Okej, to było łatwe. Przechodzimy do części siłowej.
sto siedemdziesiąt trzy! Wygrałem!
To nie było zadanie, tylko rozgrzewka. Wstajemy. W życiu nie jest potrzebna wiedza, tylko duch walki.
Najważniejszy jest udział, koleżanki.
Zamknij się!
Szybciej, panowie! Stańcie się jednością!
Zamknij się!
A my się nie rozchorujemy, jak się spocimy?
Tobie się nawet nogi pocą. Nie mogliśmy tego zrobić odwrotnie? Hubert, jesteś miłością mojego życia.
Serio?
Do walki!
W sumie trochę mi przykro, a trochę ulga.
Gdybym biegła sama, to bym wygrała.
Kim ty jesteś?
Symptomem twojej wysokiej gorączki. A może istnieje naprawdę?
Czego chcesz?
Tylko porozmawiać. Dawno tego nie robiliśmy. Ostatnio miałeś gorączkę w trzeciej podstawówce. Wtedy gadaliśmy, jak wytresać smoka, a teraz mamy dorosłe tematy.
Ocknij się, to tylko wytwór twojej wyobraźni.
Hej! Nie denerwuj mnie, frajerze. Bez mnie jesteś nikim.
Co?
Hej, Berkoś! <laughs> Co tam, Berkoś? Jestem tępy, Berkoś! <laughs> Mimo to ciągle cię upokarzam! <laughs> Ja pół debil! <laughs> Który myśli, że mówi się karnister, a nie kanister.
Berkowski, tak naprawdę to cię nie lubimy. Ale chcemy mieć frajera w grupie. A Hubert jest na to za wysoki.
Hej, kochaniutki, dlaczego traktujesz mnie, jakbym była głupia? Bo jestem dziewczyną i blondynką? A może dlatego, że wszystko, co mówię, to bzdury?
Hej, kochani, przestańcie! Jesteśmy przyjaciółmi!
No właśnie, przyjaciółmi. Ale chciałbyś być kimś więcej, co?
Agata.
Ale tylko w twojej głowie. W realnym świecie to niemożliwe. Rozumiesz? Jestem laską. Jestem kurna laską.
Tobie się to nigdy nie uda.
Przegraliście, przegrywam.
Zwycięstwo należy do mnie.
Amen.
Spoko, nie każdy może być idealny. Jak ja.
Cisza! Nastała ostatnia próba. Tylko jedna drużyna zdobędzie zawartość koperty. Reszta dostanie jedynki. Zadanie jest proste. Lekceważenie autorytetów. Tylko tak poradzicie sobie w dorosłym świecie. Wygra ta drużyna, która odbierze mi kopertę siłą.
Ale jak to? Zaatakować nauczyciela?
Powodzenia.
Jak chce wojny, to proszę bardzo.
To pułapka.
W tej kopercie może być wszystko.
Nigdy jej nie dostaniecie!
Podwójny atak!
Hej! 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 Ludzie, może zamiast ze sobą walczyć, zaczniemy działać razem. Jak dobierzemy się do koperty, to i tak zdobędziemy zawartość. Podzielimy łup.
Ty masz rację, ciapciaku.
A kim ty w ogóle jesteś?
Tosiek, byliśmy razem w grupie cały dzień.
A, jesteś mędrcem, Tosiek. No.
Dobra, idziemy dorwać tego naszego lekkoatleta.
Zostań z nami.
Przegrał pan.
Nie no, wy przegraliście. Mieliście działać osobno.
No i trudno, ale pokazaliśmy brak szacunku. Brak, brak szacunku dla...
Już, już, spokojnie, spokojnie. Autorytetów!
Chrzanić nagrody. Wygraliśmy.
Udało wam się. Dowiedzieliście się, co jest najważniejsze w życiu i w sporcie. Ci, co lekceważą zasady, są w życiu nic nie warci. Ci, co nie działają razem, są warci jeszcze mniej, czyli minus nic. Sami niczego nie osiągniecie.
Ej, stary, co jest?
Odczep się ode mnie.
Trochę przegiąłem, wiem. Ale jako wytwór twojej wyobraźni muszę ci powiedzieć, że nie powinieneś się z nimi przyjaźnić. Tracisz czas, który mógłbyś spędzić na grach, filmach, a tak naprawdę masturbacji. Jesteś sam. To dobrze.
Nagroda dla was wszystkich. Bon dla dziesięciu osób na lodowisko na dzisiaj. No co, nie wiecie, jak zarabia nauczyciel?
Widzisz? Czasami warto się postawić.
Starczy mi już tego na dwadzieścia lat.
Będziesz wspaniałym korposzczurem.
Dzięki.
Słuchajcie dziewczyny, jak nie czuję nogi, to znaczy, że sobie odmroziłem czy złamałem?
Jestem panczernikiem!
A może zadzwońcie do Berkosia, jak żyje.
Już dzwoniłam trzy razy. Chyba naprawdę jest bardzo chory.
To olać.
Nie odbieraj. Tak, dobrze. Dzwoni pewnie, żeby się z tobą podroczyć.
Wiesz co? trzydzieści siedem i osiem. Leki zaczęły działać. Nie mam już gorączki. Może i jestem przegrywem, ale szczerze powiedziawszy, zajebistym. Czekaj! Nie!
Do kogo ja to mówię? Halo, Agata?
That without my love for the ocean, I will be no one, no one. You're holding my mind in a tight grip. When I walk all over you.